Zaprezentuj się przed Państwem. Angelika swój strój wykonała z folii, płyt CD, gazet, tektury, butelek plastikowych, nakrętek plastikowych, etykiet z butelek, otwieraczy z puszek. Tak.
Za chwileczkę miejsce drugie, bardzo proszę tam dalej, bardzo proszę pokazać się, przejść kilka razy, żeby jury mogło ocenić, zobaczyć, tak? Muzykę proszę bardzo pod taką specjalną pod pokaz.
A my już zapraszamy.
A za chwileczkę pokażę Państwu specjalnego przebierańca, który poza konkursem chciał wystąpić przed Państwem. Jest to przepiękny okaz, bardzo proszę tych kolegów, obaj. W ramach konkursu, bardzo proszę na środek, proszę pokazać. Jest to przepiękny szczupak. Proszę tu bliżej, bardzo proszę bliżej, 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 żeby Państwo mogli zobaczyć. Ten szczupak, ta ryba została złapana przed chwileczką na hajce w ramach konkursu organizowanego przez Polski Związek Wędkarski. Proszę, proszę do góry pokazać tą rybę, tak żeby mogli zobaczyć wszyscy. Proszę bardzo, ogromne brawa, bo nie zawsze taki okaz można na wędkę złapać. Gratulacje dla kolegów i dziękujemy bardzo. Wracamy. Ile waży? 8,5 kg, a długość? 1,10 m, 110 cm. Dobrze, dziękujemy kolego. Ogromne brawa dla wędkarza. A teraz
Wracamy do naszego konkursu.
kolejna uczestniczka.
Nikola Walczak-Dędzino. Zapraszamy.
Nikola, bardzo proszę.
Zapraszamy Nikolę.
Słuchajcie, tu z pyłkiem.
Proszę, zaprezentuj nam swój strój. Nikola wykonała swoją sukienkę z płyt CD,
Pani pozwoli za rączkę. Przejdziemy się, bardzo proszę.
worków foliowych i innych surowców wtórnych.
Proszę bardzo. Tak wygląda Nikola.
Ładna parasolka.
Proszę bardzo. Obracamy się kilka razy. Powoli, powolutku, powolutku, powolutku. Jakby się zatańczyła. O tak, tak, tak. Tak, idziemy tutaj do koleżanki teraz. Komisja, mam nadzieję, zobaczyła, oceniła. I teraz miejsce, kolejna uczestniczka, numer 3.
Uczestniczka Martyna Iwanowska-Kiszkowo. Zapraszamy, zapraszamy.
Martynka, bardzo proszę na scenę.
Martyna
Bardzo proszę za rączkę. Proszę bardzo. Oto
wykonała swój strój z worków foliowych, płyt i kartonu.
pokazujemy się ładnie, bardzo proszę. Teraz panią zatańczę. Kółeczko takie ładne. O tak, jeszcze jedno kółeczko. Tak, i zaprowadzę panią tutaj kolejeczkę.
A teraz poprosimy Mateusza Wilka z Dworku, żeby zaprezentował nam swój ubiór.
Mateusz, bardzo proszę na scenę. Bądź mężczyzną.
Nie wstydzimy się, nie wstydzimy się.
Mateusza nie ma, więc na razie proszę bardzo, czwóreczkę znak zapytania, bo być może Mariusz się zawstydził i za chwileczkę nam dojdzie. Numer 5 teraz proszę.
Marta Pietrzykowska-Uliszki. Zapraszamy Martę.
Jaka piękna Marta.
Pani pozwoli, bardzo proszę, oto Marta. Bardzo powoli, proszę bardzo. Ogromne brawa. Obracamy się, o tak.
Marta swój strój wykonała z chusteczek, z odzyskanego materiału siatki, drutów, papieru i nakrętek.
I ładny obrót, jeden powoli, drugi obrót. I panią zaprowadzę. Oj, przepraszam bardzo, i panią zaprowadzę na miejsce. Bardzo proszę.
Zapraszamy Wojciecha Waligórę z Będzina, żeby zaprezentował nam swój ubiór.
Wojtek, bardzo proszę, kolejny mężczyzna, który się wstydzi. Nie ma.
O!
No mówię, kolejny mężczyzna, który nas zdezerterował.
To zapraszamy Małgorzatę Matuszewską, Będzino.
Numer 7.
Gosiu, zaprezentuj nam swój ubiór.
Proszę bardzo, pani pozwoli rączkę. Uwaga, Małgosia idzie teraz. Numer 7.
Małgosia wykonała swój strój z worków foliowych na śmieci, nakrętek papierowych, pasków z różnych opakowań.
Obracamy się teraz, tak, bardzo proszę. Tu idziemy. Tutaj. I teraz ładny jeden obrót. O tak, drugi obrót. O tak, i idziemy na miejsce, bardzo proszę.
Zapraszamy
Numer 8.
numerek 8, Zuzannę Staniak, Gąski. Idzie Zuzia.
Pani pozwoli, bardzo proszę. Oto numer 8.
Zuzia wykonała swoją sukienkę z worka foliowego i folii aluminiowej.
Teraz robimy obrót. Jeden, jeszcze jeden i idziemy ze mną tutaj do koleżanek. Bardzo proszę. Numer 9.
Numer 9. No mam nadzieję, że teraz mężczyzna stanie na wysokości zadania. Adam Hillenberg, Borkowice.
Adaś, jest bardzo dobrze, witamy rycerza.
Jest Adam!
Chodź chłopie, pokaż się tutaj. Proszę, przejdź się tutaj, przejdź. Ja cię tu podtrzymam, bo tego z tym kartonem się nie widać tych mocek. I obróć się i w tą stronę. Bardzo proszę, tu, kolego, tu. Proszę się obróć. Jeden obrót, o tak, drugi obrót i do dziewczyn. Broń tutaj je, broń.
Adam wykonał strój gladiatora, wykonany z kartonu, papieru i folii aluminiowej.
Jeżeli można, troszeczkę muzyczkę. Troszeczkę muzyczkę.
Zapraszamy numer 10, Paulinę Czerwonobroda.
Muzykę proszę ciszej, muzykę proszę ciszej.
Paulina Czerwonobroda, proszona na scenę.
O tak, bo nie słychać tego, co mówimy.
Nie ma Pauliny, to zapraszamy numer 11, Małgorzata Huzar, Rekowo. Jaki zielony skrzacik piękny.
Proszę bardzo, mamy muzykę, mamy skrzypaczkę, brawo. Zobaczcie, jak ładnie gra, prawda? Przepięknie gra. Tutaj idziemy.
Strój przedstawia nam świerszcza grającego na skrzypcach.
Obracamy się teraz, powolutku się obracamy. O tak, zobaczcie Państwo, że to jest taki świerszcz, prawda? Ma ładne skrzydełka, zobaczcie Państwo. Tak. Bardzo proszę, idziemy dookoła pozostałych.
Wykonany ze starych ubrań, folii, worków na śmieci, butelek plastikowych, worka jutowego, sznura, styropianu i gałązek.
Jeszcze ty.
Jeszcze dwie. Zapraszamy teraz numerek 12, Klaudia Pastucha z Gołogóry.
Z Gołogóry, witam, pani pozwoli. Numer 12, proszę tam powolutku, powolutku.
Klaudia prezentuje nam,
Czuj się damą na scenie, proszę bardzo, czuj się.
tym bardziej, że
Zobaczcie Państwo, jaki piękny tu ja zaraz dam dojdę słowa, zobaczcie Państwo. A teraz koleżanka opowie nam, z czego to jest wykonane.
Klaudia przedstawia nam sukienkę wieczorową wykonaną z plastikowych butelek, makulatury, ekologicznych worków na śmieci. I zapraszamy numerek 13, Paulina Walencik, Jańczyki.
Proszę bardzo, numer 13.
Strój ekologiczna kreacja na każdą okazję. Wykonany jest spódniczkę. Mamy wykonaną z folii bąbelkowej, ozdobioną kwiatami z materiałów wtórnych. Gorset z folii malarskiej oraz bąbelkowe bolerko.
I na razie robimy przerwę, żeby jury mogło dokładnie sobie ocenić, a w przerwie będą występy. Będą występy, dlatego też na scenę dziękujemy bardzo już. Czy jury obejrzało już? Czy jeszcze raz chcę przejść? Słuchajcie, moi kochani, zapraszam, za mną proszę iść, tak? Wszyscy idą za mną. Wszyscy idą jeszcze raz, pokażą się jury, że mogli, a Państwu okrąg brawa, Państwo dziękujecie koleżankom i kolegom tutaj. Bardzo proszę. I wchodzimy na dół. Za chwileczkę będzie druga tura, druga grupa. Za chwileczkę, dziękujemy.